To co, kamerzysta, jesteś gotowy?
To, nie, no nie wiem, to było śmieszne wcześniej, ale zobacz, jak to się wije mi po, po talerzu. Ty to widzisz?
No, no wiesz, no.
Twoje w porównaniu do tego to są jak delicje.
O, wyszedł z talerza.
Ah, ah, fuck. Mam to zjeść, tak?
No, sam sobie wybrałeś.
No dobra. To co, może na, najpierw, bo ja muszę spróbować wszystkiego, tak? Czyli zacznę od karmy dla psów.
Jak smakuje?
Nie wiem, niedobre. A nie ma tragedii. A już mi trochę niedobrze jest, dobra. To co, teraz to.
Nie no, weź po prostu wszystko.
No nie, Marek.
Makaron, robaki. Ja chyba zjem wszystko naraz.
Sam to zjeść, tak?
No ale jak wolisz same robaki, to okej. No jest.
O kurwa. Ja pierdolę. To wydawało się trochę łatwiejsze, jak się o tym mówiło. Serio, Marek?
No sam wybrałeś. Te chyba za siedem tysięcy kupiłeś, tak?
Nie, te, te za darmo. Te mieć za darmo, dobra.
Na zbliżeniu fajnie wygląda.
A nagrywasz?
No nagrywam, nagrywam.